No jesteś w końcu! Ile można na ciebie czekać? Zaczynamy trening! Woo! Czytamy polecenie. W kwiaciarni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż. Kurwa mać, kolejne zadanie oderwane od rzeczywistości! Poprawmy je, aby było lepsze. Okej, w hurtowni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż, jak to w hurtowni. I wtedy w hurtowni zostało 2 razy więcej białych róż niż czerwonych. Ile białych róż było w hurtowni? Zapisz pierdolone obliczenia. Dobra, dobra. To zadanie wygląda jak te typowe, że pociąg jedzie z prędkością 100 km na godzinę, oblicz masę słońca. Ale spokojnie, to nie jest takie, to nie jest to, naprawdę to wszystko tutaj, co jest w tym zadaniu, jest prawdą i udowodnię ci to, jak zrobimy to zadanie, że to tak naprawdę ma sens w tym swoim braku sensu. Dobra, okej. W hurtowni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych. Czyli jakby stała jedna paleta białych, to jak czerwonych róż jest 3 razy więcej i ich jest ta sama ilość w każdej palecie, nie? Tak zakładamy. I co trzeba zrobić, żeby liczba czerwonych róż, nie, w tych paletach była równa liczbie białych róż? No trzeba liczbę białych róż pomnożyć przez 3, aby te liczby róż się wyrównały. Czyli musimy tak jakby potroić liczbę białych róż, aby ich liczba była równa liczbie róż czerwonych. Ok. Oznaczmy liczbę róż czerwonych jako R, że jest to liczba, której nie znamy, ale po prostu wiemy, że ileś ona wynosi, co nie? I ona będzie równa liczbie róż białych, jeżeli liczbę róż białych pomnożymy razy 3. I mamy pierwsze równanie. No i dobra. I teraz wjeżdża pan Nowak i mówi:
Pakuj róże do wora i nie zadawaj pytań.
ale po co ci tyle róż?
Mówiłem, kurwa, nie zadawaj pytań.
Okej, czyli po przyjeździe pana Nowaka, który ładnie poprosił o róże, no liczba róż na pewno się zmniejszy. Czyli będzie trzeba od liczby róż odjąć 40. Czyli liczba R, ta początkowa liczba róż, odjąć pierdolone 40 róż, które on sobie wziął i sobie wyjebał gdzieś na drzewo, chuj w niego. Czyli zostanie nam R1 róż. Nowa liczba róż, której dalej nie znamy, ale wiemy, że jest mniejsza od liczby początkowej R. Okej, czytamy polecenie dalej! Wow! No i dobra, kurz opadł, pan Nowak poszedł. W hurtowni zostało 2 razy więcej białych róż niż czerwonych. Ale jak to? Jak? Przecież wcześniej było więcej czerwonych róż trzykrotnie. A teraz jest 2 razy więcej róż białych?
Wytłumaczenie tego jest proste. Po prostu liczba 40 musiała znaczyć sporą ilość tych czerwonych. Dlatego jak odjęliśmy te 40, to musiało ich ubyć naprawdę dużo. Czyli jak możemy to zapisać matematycznie? Yeah, czyli zauważ, że liczba róż białych pozostała taka sama, bo pan Nowak miał w nie wyjebane. Czaisz, miał wypierdolone w białe. Białe zostały tak jak stały. Czyli mamy jedną paletę białych. No i dobra. I liczba białych jest dwa razy większa od liczby czerwonych? No tak, czyli możemy to zapisać, że nie wiem, mamy pół palety. Tak to zapiszmy, tutaj takie kreskowe. Czyli jak mamy pół palety, to połówka i połówka, dwie połówki dadzą nam jedną paletę. Czyli tą połówkę trzeba pomnożyć przez 2, aby liczba białych była równa liczbie czerwonych. Ale zauważ, że liczba czerwonych się zmieniła, dlatego jest R1, bo to zabrał 40 róż czerwonych.
Pan Nowak?
Mamy R1. Podsumujmy, co mamy do tej pory. Okej, czyli mieliśmy jakąś liczbę białych i 3 razy większą liczbę czerwonych, co uznaliśmy, że liczba białych to jest jedna paleta, to liczba czerwonych to będą 3 palety, bo na jedną różę białą przypadają 3 czerwone, nie? Potem wjeżdża pan Nowak, zabiera nam 40 róż i mamy pierdolone R1, czyli liczbę róż po odwiedzinach pana Nowaka. I na końcu dowiadujemy się, że liczba białych jest dwa razy większa od aktualnej R1 liczby czerwonych, czyli liczbę czerwonych pomnożyliśmy przez 2, aby ta liczba była równa liczbie białych. Okej, więc połączmy to wszystko w układ równań. Jak to zrobić? Robimy układ równań, kurwa! No i dobra, kurwa! Najpierw chcemy pozbyć się tego pierdolonego R1, więc B równa się 2 razy kurwa co? R1 jest równe R minus 40. No to podstawiamy, a podstawiamy kurwa zawsze w nawiasie, czyli R minus 40 i wymnóżmy to kurwa od razu, żeby nam to nie przeszkadzało później, czyli B równa się 2 razy R. No i 2 razy minus 40 to jest minus 80, kurwa. No i dobra. I z sytuacji początkowej przed przyjazdem pana Nowaka wiemy, że liczba róż była równa 3 razy liczbie róż białych, czyli piszemy to kurwa R równa się 3 razy B. I to łączymy klamrą. Klamra oznacza oraz. Zapamiętaj to. I dobra. Dobra, i wiemy, że jak mamy dwa równania i niewiadome dwie, to ten układ równań da policzyć się. Zapamiętaj to kurwa. No i dobra, jak to rozwiązać? Za R w pierwszym równaniu możemy podstawić 3 razy B. Zróbmy to.
B równa się 2 razy, podstawiamy w nawiasie, 3 razy B, chociaż ten nawias tu nic nie zmienia, ale to profilaktycznie. Czaisz? Bazę? Bazukę? Dobra. I B równa się, ten nawias nic nie zmienia, to mamy 2 razy 3, to jest 6b minus 80. No i dobra. I przenosimy niewiadome na lewą stronę, czyli mamy minus 5b równa się minus 80. Dzielimy obie strony przez minus 5 i mamy b równa się 16. Dobra, przy okazji jeszcze policzmy liczbę róż czerwonych, ale to jest nasza odpowiedź do zadania, zaznaczam. Ale my jeszcze policzymy dla sportu. Tak, dla sportu, kurwa. R, czyli to jest po prostu 3 razy 16 to jest 48. Widzisz, jaki jestem mądry? Nie, kurwa, nie jestem mądry, jestem downem. No i dobra, podsumujmy to wszystko już po wszystkim. Mamy 48 róż czerwonych na początku, nie? W sytuacji pierwszej, tutaj oddzielę. I mamy 16 róż białych, nie? Czyli to będą białe, to będą czerwone. Wpierdala się pan Nowak, zabiera 40, czyli minus 40, zostaje 8, a liczba białych się nie zmienia. No i popatrz. Tutaj jest 48. 48 to jest 3 razy więcej niż 16. Więc to, co nam w zadaniu powiedzieli, że czerwonych jest 3 razy więcej niż białych. Okej. Wjeżdża pan Nowak i podpierdala dużą część, bardzo dużą, róż czerwonych i zostaje 8. A liczba 8 jest 2 razy mniejsza od 16, a w zadaniu mamy powiedziane, że liczba białych jest 2 razy większa od liczby czerwonych, nie? I to tyle, widzisz, podali nam dwa fakty, ale nie powiedzieli nam liczby róż. I my mamy na podstawie tych dwóch faktów, w sumie trzech, bo jeszcze to, że pan Nowak tam wjechał i zrobił imprezę, to mamy wywnioskować, jaka była liczba początkowa róż, nie? Ciekawe dosyć. No ale to wszystko na dzisiaj. Na razie! Woo!